3, 4, 5. Dała się polubić Polakom za sprawą roli w I kto to mówi? Komedie z jej udziałem wciąż wzruszają do łez. Gwiazda odeszła w wieku 71 lat. O jej śmierci poinformowała rodzina. Sławę zyskała dzięki roli w serialu Zdrówko, grała w Star Treku i Północ Południe. Wystąpiła w kilkudziesięciu produkcjach. Od niedawna zmagała się z nowotworem. Kirstie Alley ulubienica Amerykanów, a także Polaków. O jej odejściu poinformowali jej bliscy. Ze smutkiem informujemy, że nasza niezwykła, kochająca matka zmarła po przegranej walce z rakiem, który został dopiero niedawno zdiagnozowany, czytamy w oficjalnym oświadczeniu na instagramowym koncie aktorki. Zmarła otoczona przez najbliższą rodzinę. Miała za sobą dwa nieudane małżeństwa. Od 15 lat żyła samotnie, nie mogąc znaleźć mężczyzny, z którym chciałaby spędzić resztę życia. Wprawdzie młodych wielbicieli jej nie brakowało, w żadnym z nich nie widziała kandydata na męża. Niepowodzenia w miłości tłumaczyła brakiem wyrachowania. Miała 20 lat, gdy wyszła za mąż za szkolnego kolegę, to nie był poważny związek z jej strony. Już po ślubie zaczęła poznawać aktorów, w których się zakochiwała. Miłością jej życia był John Travolta. Ciągnęło ich do siebie, ale nie potrafiła oszukiwać męża. Nie było więc mowy o tym, żeby między nią i Johnem doszło do czegoś poważniejszego. John Travolta, który zagrał z Alley w kultowej komedii I kto to mówi, nie mógł przejść obojętnie wobec tej informacji. Przy zdjęciu aktorki wspomniał wspólne chwile. Znajomość z Kirstie była najbardziej niezwykłym związkiem w moim życiu. Kocham cię, Kirstie. Wiem, że znowu się spotkamy. Chociaż była ikoną na ekranie, była jeszcze bardziej niesamowitą mamą i babcią, napisały jej dzieci. Kirstie Alley zasłynęła rolą w serialu Zdrówko, nadawanym w telewizji, gdzie jako Rebecca Hoeu pojawiała się w latach 1987-1993. Za rolę w serialu otrzymała nagrody Emmy i Złotego Globu. Kolejną nagrodę Emmy otrzymała za kreację w komedii I kto to mówi z 1989 roku. Ostatnio wystąpiła w reality show Dancing with the Stars i The Masked Singer. Gwiazda zmarła w poniedziałek w Los Angeles. Niedawno wykryto u niej nowotwór. Na koniec powiem, Kirstie, dawałaś nam chwilę radości, zabawy, śmiechu i łez, bohaterkami, które zagrałaś przez te wszystkie lata. Dziękuję, że jesteś z nami, do usłyszenia.